Nazywam się Dariusz Wojciechowski i prowadzę swoją firmę szkoleniowo-doradczą. Prowadzimy szkolenia dla osób prywatnych, jak też dla firm z zakresu rozwoju kompetencji osobistych, jak też zawodowych. Ze szkoleń korzystają firmy z branży transportowej, logistycznej i produkcyjnej. W większości prowadzimy szkolenia stacjonarne, a do współpracy z Euroforum skłoniła mnie możliwość stworzenia platformy internetowej. Dzięki takiej platformie nasi klienci będą mogli usystematyzować swoją wiedzę, uzupełnić informacje i zdobyć certyfikat. A wszystko to za pośrednictwem internetu, czyli bez konieczności wynajmowania sal, wykładowców, kosztów dojazdu. Z firmą Euroforum współpracujemy od roku i od tej pory udało nam się stworzyć oprogramowanie zawierające nasze obszerne materiały do szkolenia. Kolejnym krokiem będzie stworzenie prezentera, dzięki któremu będziemy mogli oferować naszym klientom szkolenia w formie ćwiczeń, testów, prezentacji. Widzimy, że nasi klienci bardzo zainteresowani są takimi narzędziami dostępnymi przez internet, a nie jest to jeszcze tak popularne na rynku szkoleń.
Mężczyzna stoi na ulicy.
Nazywam się Marek Gutków, od dwudziestu lat prowadzę firmę szkoleniową zajmującą się szkoleniami dzieci, dorosłych. Od ponad dziesięciu lat realizujemy również szkolenia unijne z bardzo wielu dziedzin. Dzięki współpracy z Lubelską Agencją Wspierania Przedsiębiorczości zbudowaliśmy interaktywną platformę edukacyjną. Platforma ma pomagać w pokonaniu dysleksji, ma służyć również rodzicom i nauczycielom w zdiagnozowaniu i w poznaniu problemów związanych z dysleksją. Inspiracją do stworzenia platformy dla dzieci były nasze wieloletnie doświadczenia jako nauczycieli oraz osobiste. Zrozumieliśmy, że dzieci, które mają problemy z ortografią, koncentracją, mogą osiągać dużo lepsze wyniki, jeżeli uczą się aktywnie, jeżeli korzystają z wielu zmysłów, co właśnie umożliwia wykorzystanie szkoleń w postaci e-learningu. Naszą ofertę platformy edukacyjnej kierujemy zarówno do szkół, nauczycieli, jak też indywidualnych odbiorców, czyli rodziców i ich dzieci. Wszystkie ćwiczenia, materiały zawarte na platformie będą zgodne z podstawą programową.
Mężczyzna przeprowadza szkolenie w sali.
Firma Euroforum realizuje dwa projekty w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Lubelskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, dzięki którym utworzono interaktywną platformę Quizzer oraz stworzono portal internetowy w obszarze edukacji online dla dzieci. Fundusze europejskie wspierają przedsiębiorców. Zobacz więcej na w w w kropka r p o lubelskie kropka p l.